W listopadzie informowaliśmy o zrealizowanym w Zespole Szkół Samochodowych imienia Tadeusza Kościuszki we Włocławku Kiermaszu Słodkości. Przypomnijmy, że głównym celem przedsięwzięcia było wsparcie finansowe dziewięciomiesięcznej Oli Pędziak z Włocławka, zmagającej się z nowotworem. Znana jest już wysokość zebranej kwoty. Społeczność szkolna zdołała zgromadzić trzy tysiące czterdzieści dziewięć złotych. Niestety jest to kropla w morzu potrzeb. Leczenie małej Oli wiąże się z wydatkiem rzędu miliona pięciuset tysięcy złotych. Do tej pory pozyskano, jak podaje licznik na stronie siepomaga kropka p l, około dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Zachęcamy do dokonywania wpłat na stronie zbiórki w serwisie siepomaga kropka p l. Dokładny adres u dołu ekranu.